Dzień doberek. Witam na moim kanale Odyniec Senior. Z tej strony jestem, jesteśmy w miejscowości Massa. Piękne góry. Jesteśmy tutaj na parkingu. Cała grupa. Jakie plany mamy na dzisiaj? Jedziemy dalej po prostu. Nie ma na co czekać. Ale poczekam jeszcze na piękny wschód słońca w tych górach. Także jeszcze trochę musimy poczekać. Tam u góry wydobywają jakiś marmur czy coś takiego. Natomiast to miejscowość jest słynna z tego. Jest piękny wschód słońca. Szkoda, że nie spod tych gór. <laughs> A pewno w innym miejscu, jakbym był, to by się spod tych gór wyłoniło. Te góry to są śliczne. Ekipa śpi. Adam zostawił rower, ich albo mu ukradli <laughs> baterię, albo wziął do auta. Obudzą się, zaplanujemy, co dalej robimy. Pewno dalej pojedziemy, bo tutaj nie ma dojścia do plaży. osiemset metrów dopiero jest wejście na plażę. Czas na kawę. Trzeba się napić kawki, zanim się pojedzie. Znaczy się lubię kawę pić, jak jadę. Dlatego robię ją akurat te, teraz. Jest ósma dwadzieścia. Ekipa dalej śpi, albo tylko są zamknięci. Śpiochy. Lecimy dalej. No. Dobrze widać, ciekawe, czy dobrze widać? Bo ciemnawo jest. Nie no. Mogłoby być jaśniej. Jak się zaparzę, się włączę. Teraz jest pełny wschód słońca. <laughs> Tak nie widać. Lechu już się obudził, widziałem. Ale praży. Zobaczcie, jakie niebo. Żadnej chmurki. Kompletnie nic. Szczyty oświetlone przez słońce. Pięknie to wygląda. Kawa gotowa, zaparzyła się. Ale zanim się zaparzyła, musiałem nagrać te słoneczko, które już prawie całe wyszło. Mleczko też. Włoskie latte. <laughs> Nie uderzać w boczne ścianki, bo co niektórych normalnie trafia. Nie da się. No. Nie wiadomo, w prawo i smacznego.
Dobra. Zagranicy.
Dzień dobry, Lechu.
Witam, witam.
Wiesz, pytają się mi na kanale, czy ty masz swój kanał na YouTubie.
Nie mam i nie będę miał.
A gdzie masz kanał? Tutaj?
Tam gdzie ty.
Na YouTubie znaczy się. Niestety nie ma kanału swojego i nie pytajcie się o mnie o takie rzeczy, bo Lechu nie chce być rozpoznawalny. Bo niektórzy by się dowiedzieli, gdzie on jest. Ale słoneczko daje.
Oczy ci bije, ty. I tak wszyscy wiedzą.
Zobaczcie, o, ktoś nas filmuje. Lechu, ukrywamy się. <laughs> Wychodź, bo ci ukradli siadełko. Opuszczamy parking, jedziemy do następnego z dojściem do morza. Tam jest parking darmowy, siedem kilometrów stąd. Także widzimy się na miejscu. O, bum. Dużo tu sierżantów leży. <laughs> Niestety. <laughs> To jest ten parking. I tam jest plaża. Ale niestety takie coś jest. O. I nie ma wjazdu. Poszukamy jakiegoś innego wejścia. Stoimy tutaj na parkingu. Góry dalej widać. Sprzęt jest, idziemy na plażę. Ekipa zbiera się. A co to za rzeźby?
Woda jest? Nie ma?
Nie leci. Ale też z marmuru stoją. O,
Jesteśmy już na plaży. Szukamy. Patrzcie, jaki piękny panorama. Nie Tatr.
Rury pourywane.
Jak na razie pustki. O ten o ukradł mi dwa euro.
Nie tylko dwa euro.
Euro. Takie coś. Bardzo dużo tego jest. Z aluminium stopione. W końcu mam jakąś monetę. dziesięć centów. Jakby ktoś się chciał wiedzieć. Haha. Lecimy dalej. Poszukiwacze, wędkarze i następni poszukiwacze. Jeden wodny. Ale panorama, kurde. Znalazłem wykrywacz. Całkiem sprawny nawet, jeszcze włączony. <laughs> Lechu, to nie twój.
Nie, bierz go.
Biorę go. Koniec poszukiwań. Plaże przeszukane maszynami. I no te widoki są piękne. Reszta to plaże zasypione są, śmieci dużo. Tak jak wszędzie i u nas pewno też. Jedziemy do sklepu na zakupy. To są moje zakupki. Nie wiem, ile zapłacę.
A co ty mi tu latasz?
Jesteś, jesteśmy po zakupach. Lechu, po co kupowałeś mandarynki, jak tam są? <laughs>
Po co kupowałeś mandarynki w tam są?
No właśnie, czekamy na naszego przewodnika. Co kupiłeś dzisiaj na obiad?
Same dobre rzeczy.
Same?
Same.
Popatrzcie, żeśmy kupili tyle mandarynek, a tam kurde za płotem.
Za płotem trzeba było. O, Leszek już amcia.
Kwaśne? Amcia, amcia.
Jadłem słodsze, ale dobre.
I <laughs> jedziemy, dwadzieścia minut mamy.
Janosik bez reklam? Kup średnią lub dużą kawę i wyłącz je na miesiąc. Albo skorzystaj z subskrypcji, by wyłączyć je na stałe.
dwanaście kilometrów do następnej plaży.
Opcje znajdziesz w menu aplikacji.
I na parking. Dziękuję. Po, takie, po takiej równej drodze to aż się chce jechać. A nie te serpentyny, kurwa piał.
Tu tak, taka jest gęsta sieć dróg, że czasami idzie się pomylić. I raz się pomyliłem i przeklinałem to. Wjechałem w takie bagno, że ojej, lepiej nie mówić. Podjechaliśmy na taki parking. Adam na rower i pojechał obczaić. To jest niedaleko. Czy jest jakiś inny parking, bo stąd czterysta metrów, a tam jest parking, tylko czy wolny. Czy są wolne miejsca. Palmy usychają. Jesteśmy już na parkingu, ale się okazało, że ten jest płatny. Idę zobaczyć tego, bo ten może być bezpłatny. Tam jest plaża. Stoimy w takim zarośniętym, fajnym miejscu. Lechu jest przeszczęśliwy, bo zielono wszędzie, kampery dużo. A, myślałem, że bociek przyleciał. <laughs> To nie był bocian. I tu jest darmowy. Pineska zaznaczona gwiazdką, także ewentualnie jak jeszcze będę żył, to przyjadę tu. Może i bez Lecha, ale... Co, idzie szukać wody?
Nie.
Patrzcie, kto tutaj jest. Kotek. Kici, kici, kici. Kotuś. Uciekł. To był strażnik Teksasu i parkingu. Ale tu jest tych, tych kamperów jest trochę. Coś się komuś przyjarało, bo tu aż poczuliśmy. Lechu myślał, że to ja. Ale ja dzisiaj będę robił racuszki, jak wrócimy z, z plaży. Nie pal! Kim jedziecie? Jedziemy na,
I tu w lewo.
Aha.
jedziemy na plażę koło portu.
W lewo.
I prosto, tak?
No to tak.
Tak, prosto i potem znowu w lewo.
A i tak.
A, za tą, tą. Rozcinawi.
Popatrzcie się, jakie żelazka tutaj stoją. <laughs> Ogromne. A tędy wchodzimy. Jesteśmy już na plaży, bardzo dużo sygnałów, bardzo duża plaża. Mam dziesięć centów pierwsze. Jest euro. <laughs> Dobrze jest. Nie trzeba psuć. Coś tu chyba jeszcze jest.
Jest następne euro w tym samym miejscu. <laughs> Jest dobrze.
Kurde, ale się tam krzyczy, że ma dwa razy jeden.
A ty co masz, pięćdziesiąt? Dwa razy po euro. <laughs> Euros. Świeży prawie. Dużo bardzo sygnałów jest. Już mam trzy euro i dziesięć centów. Nie widać końca plaży. Z tej strony też. Zobaczcie. To jeszcze nie, tam jest port akurat. Ale te góry to pięknie wyglądają. Na GoPro tego nie widać, ale stąd bardzo dobrze widać. Moimi oczami. dziesięć centów. Ale głęboko było. <laughs> Lechu gdzieś się schował za wałem. pięćdziesiąt centów mam. Ale wracamy się w tamtą stronę, do portu. Zwei euro.
Oddawaj, to jest to, co wziąłeś.
Moje, moje.
Leszek, bo on mi znowu sprzed nosa dwa euro wziął.
Koniec. Ja jestem w krótkich spodenkach dzisiaj. Tamci zmarzlaki. Wracamy już. Trzeba coś zjeść ciepłego. Będą racuchy. Tak jak mówiłem, będą dzisiaj ra racuchy. Racuchy, no tak to się chyba nazywa. Wszystko, wszystko mam. Co tam jeszcze potrzeba? Bez cebuli, bez cebuli. No. <laughs> Jabłuszka już są obrane. Teraz je tylko zetrę i będzie. O, o, to będzie ta strona. Zrobię. Z trzech jabłek zrobiłem to. Będzie dużo. Nie żałować. Te włoskie jabłka jakieś jakiś dziwny smak mają. Ale nie, nawet dobre. No.
Na razie starczy. Jabłuszka skrojone. Teraz sypiemy. O, a siebie też wszystko. Fu. Mleczko mam. Ale będę musiał jeszcze dołożyć. No, wylatuj wszystko. No, jajeczka do tego dodam, ale to za chwilę, tylko to wymieszam. Teraz jajeczka wle wbijemy. Nie wiem ile, ja cztery zawsze. Nie patrzę, jakie wielkie są, cztery daję. I będziesz pan zadowolony. Czy czegoś nie zapomniałem? Chyba nie. No. Wymieszać dokładnie. Trzeba się śpieszyć, bo synuś czeka. Głodny jest. Zaraz będzie krzyczał. <laughs> Żartuję. No. I takie coś już jest gotowe. Teraz nastawiam patelnię i jedziemy dalej. Gotowe. Już olej zaraz będzie skwierczał. Dodałem trochę kurkumy, bo kurkuma musi być podgrzewana w dużej temperaturze. Tak słyszałem. No i już pierwsze się smażą. Liczę, że będzie gdzieś koło dwudziestu sztuk. Tak się fajnie rumienią już. Aha, ale będzie żarcie. Osiem sztuk zaniosłem już Adamowi. Mówię, jak będzie jeszcze chciał, to niech, to niech przyjdzie, to jeszcze mu dorzucę kilka sztuk. No jeszcze tu chyba z sześć może będzie. I to są, jest końcówka. W sumie dwanaście sztuk tu wyszło. osiem Adam, to jeszcze mu doniosę, jak będzie chciał.
Czas na podsumowanie tego odcinka. Już jest ciemno. Placki udane, zjedzone. Pojedzony jestem, no. Dzisiaj żeśmy trochę szukali na dwóch plażach. Na jednej to prawie nic. dziesięć centów znalazłem. Tutaj mi się bardziej poszczęściło. I tak w sumie z kilku wypadów pokażę wam, co znalazłem. No, w sumie nie ma czym się chwalić. W sumie jedenaście, dwanaście euro. No i te eurusy wszystkie wrzucamy tu. Potem wejdzie, wrzucę to do maszyny nie losującej, tylko czyszczącej. Jakie mamy dalsze plany? Jedziemy. Mamy chyba dwadzieścia parę kilometrów do słynnej wieży Pizie, czy, to, czy jakoś to się tak nazywa. Także tam jutro jedziemy i potem stamtąd jedziemy na autostradę, żeby minąć te góry. Autostradą jednak lepiej się będzie jechało niż tymi serpentynami, bo chcę wrócić jeszcze do Polski tym autem. Nie chcę go tu zostawiać na pastwę Włochów lub innych. No. A potem będziemy się zbliżać w stronę Rzymu. Nie wiem, czy do Rzymu będziemy wjeżdżać. Nie ciągnie mnie do wielkich miast. Co będę wam pokazywał? Rzym, a jeszcze to do Watykanu, czy gdzie tam. Yy, jak możecie to sobie obejrzeć na YouTubie kogoś innego profesjonalnie sfilmowane, to ja to wiecie, takie życie z dala od cywilizacji, leśne dziadki, jak to na, ktoś to nas nazwał. A potem chyba Adam się zwinie i będziemy se tą trójkę, chyba trójkę kontynuować, aż ten but zaliczymy. Co poza tym? Kończy się nam filmowanie raz on, raz ja. Dzisiaj żeśmy filmowali razem. Niekoniecznie, żebyśmy siebie tam filmowali, czy coś. Coś, co się zawsze robi. Każdy swoje. Jak coś ktoś znajdzie, to się wiadomo, że sfilmuje, czy tam inne sprawy.
I teraz będę filmował kiedy chcę, co chcę i, i ile chcę. No. Co więcej, Lechu nie ma kanału, zaznaczam. Mało co znajduję, przynajmniej ostatnio. Na początku jeszcze tam coś znajdywał. Kolega y, następny, on tak chodzi, nie chodzi. Dzisiaj nie poszedł, ale tam szybko zrezygnował. Co dalej? Więcej grzechów nie pamiętam. Pogoda, sami widzicie na filmach, i ostatnio jest ekstra. Słońce świeci, no w kabinie nie idzie wysiedzieć yy, gorąco. Ja dzisiaj w krótkich spodenkach śmigałem. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i jedziemy dalej.